Witajcie, inne miejsce, no niby nic. Rzeka, jak każda, szerokie koryto, ale co ciekawe, tuż pod tą rzeką jest przejazd, tunel. Rower, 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 rower wszędzie, nawet tutaj w Antwerpii. Fajne, proste modele. Tutaj jest taka, trochę wam powiem, taka długa listwa, do której są przymocowane. O, ten bagażnik ma takie czpienie i wchodzi w tą listwę, dzięki czemu się blokuje i jest tutaj zielone światełko, że można go wypożyczyć. No oczywiście przerzutka, dzwonek i bardzo prosto można pedałować, jechać. Każdy go może wziąć. Tutaj obok jest, tutaj obok jest cała maszyna, która trzeba wpisać kod odpowiedni. Oczywiście mamy tutaj stację, jak w każdym mieście, o, gdzie można tu kartą, kartą taką chipową też można dostać. Dostaje się kartę albo telefon teraz, tak? Aplikację, klikasz i wypożyczasz rower. Tutaj, który numer roweru, jak wszędzie, w każdym mieście. Tunel dla pieszych rowerzystów. Tunel, ale gdzie? Pod tą właśnie rzeką. Nie jestem na deptaku w Ciechocinku, ale trzydzieści jeden metrów pod powierzchnią lądu. <laughs> Lądu. No tak. Teraz mamy dwie drogi. Albo windą, taką tą szeroką, albo schodami. Preferuję schody. Dojeżdżam do powierzchni, czyli wyjeżdżam z tego tunelu.
Antwerpia Centrum. Historyczne centrum. Za mną największa budowla, katedra Najświętszej Marii Panny. E, początek budowy tysiąc trzysta pięćdziesiąty, a koniec tysiąc pięćset osiemdziesiąte lata, ponad sto siedemdziesiąt lat budowano i aczkolwiek nigdy jej nie skończono, ta wieża jeszcze jest nieskończona do dzisiaj. Grote Markt. Grote Markt, czyli coś takiego. Jeden z większych placów w centrum. Ten gość za mną, Peter Piotr, Peter de Grote. E, zaczyna się tutaj ulica Kloster. Specjalna ulica w Antwerpii, ponieważ e, można tutaj spotkać dużo historycznych rzeczy, przedmiotów, a tym bardziej tak zwanych antyków. Od mebli, odzieży, poprzez wyposażenie kuchni, domów, pokojów, pomieszczeń, najróżniejsze elementy, ozdoby. Zobaczmy, co tam.
No, it's a, French
No, it's not. I go for for now. It's on a fair.
Are you the art historian?
Yes.
Okay. He's told us about you.
Okay.
We, we got
Yes, it's my.
No, jeden z wielu takich sklepów ze starociami. Jest co oglądać. Teraz jesteśmy w najstarszej części Antwerpii, jednej z uliczek bardzo starej z piętnastego wieku. I ten dom za mną o fasadzie drewnianej, zabudowie drewnianej, datuje się właśnie na tysiąc czterysta, zdaje się, pięćdziesiąte lata. Zobaczmy go z bliska.
Kilka słów od dietetyka. Ile posiłków dziennie powinnaś zjeść? No, na to wszyscy mądrzy mówią od jeden do ośmiu, a w zależności czy jesteś, jakiej jesteś płci, jaką pracę wykonujesz, ile masz lat, jak ciężko pracujesz bądź nie, czy masz pracę siedzącą, czy bardzo chodzącą, stojącą. Jeden posiłek to zje taka osoba, która jest w wieku już słusznym, bo te osoby potrzebują konkretnej kwintesencji produktów. Kwintesencji, czyli niedużo, tyle co się zmieści na dłoni, ale same najlepsze rzeczy, te, które wszystkie pierwiastki do organizmu są potrzebne i ten jeden posiłek wystarczy. Mogą, mo-, może to być podzielone na dwa mniejsze posiłki i będzie na pewno syta i najedzona. Dwa posiłki i więcej, w zależności, jak powiedziałem, ile masz lat, co wyko-, jaką pracę wykonujesz, jakie czynności, czy jesteś dzieckiem, młodzieńcem, młodzieńcem, do, młodzieńcem dorastającym, czy dorosłą osobą, to też jest ważne. Aż tutaj możemy powiedzieć nawet, ym, osoby, które są już zaawansowane, nie wiekiem, ale zaawansowane, ym, swoim, ym, jak to powiedzieć, swoją pracą, czyli pracują ciężko, tak samo zawodowi sportowcy, oni powinni zjeść nawet i osiem posiłków dziennie, ale tutaj trzeba zaznaczyć, że każda przekąska, czyli jakiś taki batonik, jabłko, owoce, to już też liczy się jako, jako przekąska, jako mm, posiłek, czyli osiem maksymalnie. I te osoby, czyli już tutaj mówimy o profesjonalnych sportowcach, oni jedzą regularnie co dwie trzy godziny. Tak. Oczywiście nie zapominajmy tutaj, że posiłkiem też może być płynny posiłek, czyli tak zwany shake, smoothie lub no, inny, inny płynny posiłek lub półpłynny, który jest niesamowicie mm, y, przyswajalny, bo ma dużą przyswajalność przez nasz organizm. Nie zapominajmy na jesień, która nadchodzi, o witaminach i minera-, minerałach, a zwłaszcza o probiotykach, czyli kiszonkach. Są niesamowite kiszonki. Eee, może potem powiem, jak zrobić takie kiszonki. Natomiast witaminy, cały zestaw A, D, E, K plus kompleks B, no i C oczywiście. To buduje naszą odporność przed różnymi wirusami, bakteriami, a już tym bardziej wirusy nas z koroną też nie będą ruszały. Jak powiedziałem jeszcze, przede wszystkim, przede wszystkim budujmy tą odporność przez spożywanie dobrych produktów pełnowartościowych, czyli takich, które nie są przetworzone przez firmy, przez duże przedsiębiorstwa, bo to wszystko, co idziesz kupić do sklepu, to wszystko, jeżeli zobaczysz na opisie, z czego te produkty są zrobione i będzie tam więcej niż, niż trzy cztery składniki, to odłóż proszę z powrotem na miejsce. Najlepsze są takie, które zawierają w swoim opisie trzy do czterech półproduktów i te warto kupować, a najlepiej właśnie z Eko Bio. Zachęcam do tego, a o kiszonkach powiem później. Kapusta kiszona, ogórki najbardziej znane, buraczki, kalafior, kiszona cebula, kiszony pomidor, kiszona brukselka, kiszony czosnek i marchew, pietruszka. Najróżniejsze można to zrobić i próbować. Są niesamowite smaki. Odporność. Jak zbudować odporność na okres jesienno-zimowy i na wiosenny? Ano są takie trzy zależności, bez których odporności nie będzie. Po pierwsze, ruch na świeżym powietrzu, hartowanie organizmu, przygotowanie go do chłodu i zimny prysznic na koniec. To jest jedna część, fizyczna. Druga, również do fizycznej należy, odżywianie, odżywianie, które powinno być, które powinno zawierać probiotyki i żywność nieprzetworzoną, czyli naturalną. To jest dwa. I trzy, wymiar taki duchowy, po prostu prosić Pana Boga o zdrowie. I to by było. No to w drogę tunelem, który ma dobre pół kilometra na drugą stronę rzeki, trzydzieści metrów pod ziemią i pod korytem rzeki. Idziemy!
I w takiej oto scenerii pięknej po drugiej stronie centrum Starego Miasta Antwerpii żegnam się z wami. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym miejscu i o innym czasie. Na razie, pa!